Siema, to ja, Pruczek. Dzisiaj gramy w mini football. Prawdopodobnie to jest ostatni odcinek z tej gry na tym kanale, albo mm, bardzo długa przerwa od tej gry, bo ta gra mi się już znudziła. O, to jest nudne, jak zawsze jest powtarzalne tu wszystko. I po prostu dzisiaj zagramy mecza pożegnalnego z tą grą. Muszę wystawić najlepszy skład. Dzisiaj zrobię wyjątek. Wystawię piłkarzy albo nie będę kombinował. Zagramy mecza i tyle. Ta gra nie dość, że jest nudna właśnie, to jeszcze zacina nowy stadion jakiś. Taki klimat chiński, Sakura czy coś tam, nie wiem. Chiński smok, mocny rywal. I tego chciałem. Chcę najbardziej trudny mecz jak się da tylko. Nawet by mógł być rywal, który ma osiemset mocy. Kurde. Ale ciężki ten rywal. I to mi się podoba. Ta gra zacina, więc będę miał utrudnienie. Czemu tak słabo? Dam sobie uciąć głowę, że to nie są prawdziwi gracze. Każdy tak samo gra. Jest gol! Trybuny szaleją. Czemu mi faul dało, a mu nie? Nie wiem. To jest losowe. Kolejny minus tej gry. Ona jest trochę za prosta.
Jestem pewny, że ten mecz przegram, bo ta gra jest ustawiona, o to chodzi. Tego też nie chce mi się w tą grę grać. Ostatnia kontra w tym meczu może tej drużyny. Ale jest blokowana. Jeszcze będą... Nie, błąd. Ustawka, mówiłem. Ustawka. Dobra. I to jest koniec tego meczu. Nie wiem, gdzie. Uznajmy, że taktykę z FIFA, czyli w ta. No i gol. Okej. Chyba że strzelę, ale tu kombaki są niemożliwe. No i faul znowu, no! No ta gra jest głupia. Ciapa. Te gry są ustawione. Jeszcze mam szansę ostatnią. Nie. Mm, nie. I gówno. Strzelcie sobie. No! Nawet taki prosty strzał i przep... Patrzcie. Takie lekkie kopnięcia. Bramkarz ma to w dupie. To potwierdza, że ta gra jest do likwidacji z tego kanału. Ja chcę tylko grać w gry, które są normalne. Do zobaczenia. Pa.